Bartek Zaborowski, pomysłodawca, jeden z autorów aplikacji Game of Quests. Witam, dzień dobry.
Cześć.
Game of Quests brzmi ciekawie, ta sama aplikacja sama w sobie jest bardzo ciekawa, ponieważ łączy taki świat komputerowy, bym powiedział, z takim światem codziennej aktywności. Powiedz, czym jest taka ta aplikacja, którą stworzyłeś wraz z kolegami?
To, tak jak powiedziałeś, jest taka gra, tylko że to jest gra dla zdrowia. Myśmy zmierzyli się z takim problemem, po pierwsze, braku aktywności wśród ludzi. Ja sam lubię i kocham sport, kocham piłkę nożną, bardzo lubię w nią grać. Natomiast mam problem z motywacją, jeżeli chodzi o bieganie. Dla mnie bieganie jest nudne, dla wielu osób jest to wartościowa rzecz, natomiast ja nie za bardzo to lubię, ale wiem, że muszę to robić ze względu na to, żeby podtrzymać formę, swoją formę piłkarską. Więc tutaj gdzieś taki problem motywacyjny mi powstał. Okazało się, że wiele osób ma takie same problemy. Problemy z motywacją, problemy z brakiem aktywności, także coraz częściej z alienacją. Z kolei gry traktowane są jako wzbudzające agresję, czy takie mają stereotyp. Myśmy zmierzyli się z tymi problemami i chcieliśmy zrobić coś pozytywnego. Grę, ale dla zdrowia.
Czyli zmieniliście trochę stereotyp i pokazaliście, że aktywność można też połączyć z taką grą, aplikacją.
Dokładnie, my chcemy połączyć przyjemne z pożytecznym, czyli jakby tutaj pomieszać dwa światy, tak? Grę z aktywnością, przyjemne z pożytecznym. To jest trochę taki miks Endomondo z Wiedźminem. Pewnie są dla Ciebie jakby znane te dwie formy, tak? Czyli Endomondo to jest taka aplikacja monitorująca aktywność, Wiedźmin wiadomo, tak? Nasz narodowy brand w tej chwili.
Na czym polega taka aplikacja? W jaki sposób ona działa?
Aplikacja ma Cię motywować do rozwoju, tak? Czyli śledzić Twój rozwój za pomocą GPS czy za pomocą jakby integracji z innymi aplikacjami. Ma jakby w świecie realnym, wykonując pewne zadania, dostaniesz za nie punkty, możesz rozwijać fabułę w grze, czy rozwijać swojego wirtualnego awatara. To jest taka podstawowa cecha tej naszej gry, którą właśnie projektujemy.
Czyli każda forma aktywności, każdy stopień tej aktywności tak jakby weryfikuje rozwój gry tej aplikacji.
Dokładnie. Im bardziej jesteś aktywny, tym szybciej, tym lepiej rozwijasz i swojego awatara, i swoją grę, tak? Czyli i fabułę w grze. Czyli jeżeli na przykład idziesz sobie na bieg, tak? Biegasz, nie wiem, 5-6 kilometrów, w trakcie tego biegu zaliczasz kolejne zadania, czyli na przykład jeżeli przebiegłeś kilometr, to jest jakby pierwsza twoja przeszkoda, tak? Jeżeli przebiegłeś 3 kilometry, to zaliczasz kolejną przeszkodę i tak do końca mamy zaprojektowanych tych zadań naprawdę sporo, można nawet z naszą aplikacją przebiec maraton.
No właśnie, chciałem się spytać, trochę wyprzedziłeś moje pytanie o to, jak rozbudowana jest ta aplikacja, na ile możliwości pozwala, jeżeli chodzi o właśnie rozwój i aktywności, i rozwój tej postaci i fabuły.
My w tej chwili ograniczamy się w pewnego rodzaju zadaniach do tych zadań, które możemy łatwo zmierzyć za pomocą takiej podstawowej aplikacji.
Na początku chcemy w ogóle sprawdzić, czy to użytkownikom się podoba, tak? Czyli budujemy jakąś podstawę aplikacji. Wcześniej był to świat fantasy, zobaczyliśmy, że nie do końca to zagrało, teraz idziemy w troszkę inną formę tej aplikacji i w tych podstawowych zadaniach mamy takie trzy obszary. Obszar zdrowia, czyli to jest właśnie bieganie i tutaj mamy różne zadania polegające na przykład na przebiegnięciu jakiejś ilości kilometrów, czy w jakimś czasie odpowiednim albo jak najszybszym. Mamy zadania kulturalne, czyli na przykład logowanie się w kinach, logowanie się w muzeach, logowanie się w bibliotekach. I mamy zadania ekologiczne. No w tej chwili ta ekologia polega na wybraniu roweru zamiast samochodu do pracy, ze względu na to, że właśnie mamy ten ograniczoną aplikację do tego, żeby monitorować to za pomocą GPS.
Czyli takie połączenie trzech dziedzin. Rozumiem, że właśnie jak ktoś będzie w muzeum, gdzieś tam w kinie, w placówce kulturalnej, to automatycznie też to, mówiąc kolokwialnie, punktuje.
Tak, dokładnie punktuje to i no jakby pokazuje twój rozwój w konkretnie tej dziedzinie, tak? Mamy miks trzech dziedzin, które pokazują, jak bardzo jesteś aktywny. Możesz być aktywny sportowo, możesz być aktywny kulturalnie, możesz być ekologicznie aktywny, tak? Ale połączenie tych trzech dziedzin no pokaże, jakim naprawdę jesteś superbohaterem.
Powiedz, długo pracowaliście nad tym projektem?
Ogólnie rzecz biorąc pracujemy około roku. Przygotowaliśmy taką pierwszą wersję. No działamy, staramy się działać zgodnie z taką metodologią Lean Startup, tak? Czyli wypuszczamy wersję, sprawdzamy, czy one spełniają oczekiwania. Jeżeli nie, jeżeli są jakieś uwagi, no to wracamy z powrotem do naszego garażu i wypuszczamy to po raz kolejny. I no, na takiej zasadzie działamy około roku. Myślę, że jeszcze kilka miesięcy i będziemy w stanie przedstawić naprawdę fajny produkt.
Dużo testów zaliczyliście tej aplikacji, bo podejrzewam, że nie tylko wy jej używaliście.
Dużo testów, dużo wysłaliśmy, bardzo dużo wysłaliśmy do maili do osób znaczących w świecie technologii lub mniej znaczących, ale mogących nam w jakiś sposób pomóc. Uzyskaliśmy bardzo dużo cennych informacji i właśnie teraz się z nimi mierzymy de facto. To jest ten moment, w którym jesteśmy, czyli jakby po wypuszczeniu tej pierwszej wersji, a przed wypuszczeniem następnej, po zmierzeniu się z opiniami na temat naszej aplikacji.
Czy docelowo planujecie tak jakby trochę wyspecjalizować tą aplikację, skierować ją do konkretnej grupy osób?
Tak, to będzie grupa osób, która jest zaznajomiona z kulturą gier, która jakby uczestniczy w życiu miasta i która chce biegać dla zdrowia, nie dla wyników, tak? Wynikowcy czy wyczynowcy, o tak, mają swoją motywację, to motywacją są właśnie wyniki, udział w zawodach. My chcemy trafić do osób, które wiedzą, że trzeba to robić, bo wiedzą, że to jest zdrowe, natomiast mają gdzieś tam pewien problem i my uważamy, że połączenie tego z grą troszkę bardziej ich zmotywuje, troszkę da im radości z tego biegania, tak?
W jaki sposób chcecie wypromować ten swój produkt? Czy ciężko w ogóle jest wypromować właśnie taką aplikację?
Wiesz co, no z tym de facto to się tak na maksa dopiero zmierzymy. Na razie, mówię, jesteśmy w fazie testów, zmierzyliśmy się na kilku konkursach, to się spodobało. Na jednym z konkursów zajęliśmy drugie miejsce, to był konkurs Go Creative inkubatora Starter i widzimy, że w tym kierunku chcemy iść, natomiast taki cały marketing, no to jest dopiero przed nami. My gdzieś tam już poszukujemy powoli środków, bo jakby marketing będziemy, no po pierwsze z takiej jakby partyzanckiej strony, czyli sami będziemy próbować dotrzeć niskokosztowo, ale wiadomo, że pewne działania bez kosztów się nie obędą. Mamy kilka fajnych pomysłów na marketing, natomiast to na razie chciałbym zachować w tajemnicy. Na pewno ci, co nas znają, wiedzą, że to będą działania naprawdę niestandardowe i mam nadzieję odbiją się szerokim echem.
Czy tego rodzaju aplikacje są stosowane w Polsce? Zetknęliście się z takim podobnym produktem?
Wiesz co, my tutaj działamy w założeniu na rynek globalny. Konkurencja w Polsce to jest konkurencja taka, która jest za granicą, tak? Czyli naszą pośrednią konkurencją jest Endomondo, bezpośrednią Zombies Run. To jest taka fajna aplikacja, która dzieje się w świecie zombiaków, tak? Więc patrzymy i staramy się też brać troszkę z tego, co oni robią, patrzeć, co jest fajne, co jest niefajne, co moglibyśmy ulepszyć.
Rozumiem, że teraz, jeżeli chodzi o najbliższą przyszłość, to głównie takie plany właśnie marketingowe, promocyjne, związane jeszcze z tym projektem, może z kolejnymi?
Mamy kilka projektów takich pobocznych, natomiast ten jest teraz takim głównym naszym startupowym projektem, który chcemy rozwijać, bo widzimy, że ma on potencjał. Te najbliższe miesiące to jest głównie okres rozwoju po raz kolejny i właśnie później nastąpi ten marketing. To są nasze najbliższe plany, czyli development i później promocja.
Czy jest szansa i ewentualnie kiedy, żeby taka aplikacja trafiła do zwykłego, przeciętnego użytkownika?
My byśmy chcieli wypuścić aplikację pod koniec roku, tak żeby już na wiosnę zacząć działania promocyjne, żeby już ludzie po tym zimowym śnie mogli się przebudzić do biegania i do uczestnictwa w kulturze z naszą aplikacją.
Bartek Zaborowski, dziękuję bardzo.
Dzięki wielkie.